Witam w kolejnym aceranku. Dzisiaj czytamy z pierwszego listu Jana, z rozdziału czwartego. Przeczytamy pierwsze trzy wersety. Umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, lecz badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na ten świat. Potem poznawajcie Ducha Bożego. Wszelki duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, z Boga jest. Wszelki zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. Jest to duch antychrysta, o którym słyszeliście, że ma przyjść i teraz już jest na świecie. O, bardzo ciekawy fragment Bożego Słowa, ale on nie tylko jest ciekawy z uwagi na treść, jest też ciekawy dlatego, że dzisiaj sporo ludzi, naprawdę sporo ludzi nie wierzy w to, że Jezus Chrystus przyszedł na ten świat w prawdziwym ciele. Jeżeli sięgniemy do różnych forów internetowych, to znajdziemy tam dosyć ciekawe informacje na ten temat, ale też się okazuje, że w rozmowach z różnymi nauczycielami, pastorami, wtedy, kiedy udaje się ich przycisnąć do ściany kolanem, to wychodzą bardzo ciekawe rzeczy. Okazuje się na przykład, że jest spora grupa pastorów, ja wiem, co mówię, która nie wierzy, że Jezus jest Bogiem. Jest spora grupa pastorów, która twierdzi, że Jezus jest takim rodzajem anioła, który wykonuje, wykonał Bożą wolę. I naprawdę jest sporo wierzących ludzi, w tym pastorów, którzy twierdzą, że Jezus owszem przyszedł na ten świat, ale nie miał takiego samego ciała, jakie my posiadamy. No tutaj nazwy padają różne, ale najczęściej się słyszy o tak zwanym ciele astralnym. Nieważne, co to znaczy, ważne jest to, że to nie jest nasze prawdziwe ludzkie ciało. A co mówi Słowo Boże? Słowo Boże mówi, że Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Jeżeli ktoś nie zgadza się z tym, to musi to udowodnić. Ale muszę powiedzieć, że na podstawie Słowa Bożego nie jest w stanie tego udowodnić. Dlaczego tak mówię? A dlatego, że sam ten temat bardzo dogłębnie badałem.
Jeden z rozdziałów bodajże trzeciej części Drogi Uczniostwa ma bardzo dużo dowodów, biblijnych dowodów na to, że Jezus przyszedł na ten świat jako prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Ale co wynika z faktu, że są ludzie, którzy twierdzą, że Jezus nie przyszedł w prawdziwym ciele, a mimo to zajmują jakieś tam urzędy kościelne. Uważajcie, wszelki zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. Jest to duch antychrysta. A więc kiedy mamy do czynienia z takimi ludźmi, to musimy jasno powiedzieć, ale chwileczkę, przyjacielu, Biblia mówi, że ty masz ducha antychrysta. Biblia mówi, że ty nie jesteś chrześcijaninem, nie jesteś naśladowcą Chrystusa. Więc jakim prawem zajmujesz urząd, czy to nauczyciela, czy pastora, czy starszego w swoim kościele? Przecież to nie jest twój kościół. Twoim kościołem jest kościół antychrysta. Czy zdarza się wam takie rozmowy prowadzić? Obawiam się, że nikt takich rozmów nie prowadzi. Ludzie unikają takiego tematu, tak jak unikają wielu tematów. I stąd, kiedy w kościele pojawia się czy to judaizujący, czy to świadek Jehowy nawet, to ludzie są zachwyceni tym, jak bardzo ci ludzie dobrze znają Biblię i jakaś grupa ludzi zawsze za takimi ludźmi pójdzie. Dlatego, że ludzi się nie naucza. Ludzie są nienauczani. A dlaczego nie są nauczani? Nie są nauczani dlatego, że wtedy, tak jak mówią to o tym pastorzy, wtedy dochodzi w kościele do konfliktów. Albo jedni uważają tak, a inni uważają inaczej i kościół mamy skłócony. A czyż Biblia nie mówi nam, że nawet jeśli tak się dzieje, nawet jeśli w kościele są podziały, to przecież one być muszą, aby się okazało, kto prawdziwie jest wierzącym. A po drugie, na czym nam tak naprawdę zależy? Czy zależy nam na tym, żeby mieć pękate kościoły, w których tak naprawdę nie wiemy, kto jest, czy też zależy nam na tym, żeby w kościołach byli ludzie wierzący, naśladowcy Chrystusa? Bo jeśli tak jest, to wtedy te kościoły i tak będą rosły, ponieważ Bóg będzie sam przydawał ludzi do zdrowego miejsca. Więc wszelkie obawy, jeśli można je tak nazwać, są nie na miejscu. Na świat przyszło wielu, wielu fałszywych proroków.
Ale naszym obowiązkiem jest badanie tych duchów. No i tu mamy ko- kolejny klops, ponieważ wielu chrześcijan twierdzi, że darów duchowych już dawno nie ma. No to po prostu sobie poszły na spacer. Natomiast Biblia niczego takiego nie uczy. Właśnie tutaj, w tym miejscu okazuje się, jak bardzo jest potrzebny dar rozeznawania duchów, dar mądrości, dar wiedzy, tak żeby ludzie, mając do czynienia z jakimś człowiekiem, który pozornie mówi rzeczy dobre, tak naprawdę zbadali go i swoimi pytaniami doprowadzili do tego, że ten człowiek się po prostu objawi. I wszyscy wtedy zobaczą, kim on jest naprawdę. Jak mamy rozpoznawać Ducha Bożego? Tylko w jeden sposób. Mamy pytać człowieka, z którym mamy do czynienia, czy wierzysz, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele? Wydaje się to takie absurdalne i proste pytanie, a jednak wielu ludzi nie odpowie w ten sposób. Dlaczego tak jest? No przyczyn jest cała masa. Po pierwsze, ludzie nie wyobrażają sobie, że człowiek w ciele, i tutaj patrzą na swoje ciało i swoje doświadczenia, może żyć świętym życiem. No bo jak to jest możliwe, żeby Jezus miał takie ciało jak ja, a ja wiem, że to moje ciało jest beznadziejne i pragnie grzechu. Jezus nie może mieć takiego ciała. Ale przecież to nie samo ciało jako tkanka mięśniowa czy kostna decyduje o tym, jak ja żyję, ale o tym decyduje moje zepsute i pełne grzechu serce. Jezus miał serce czyste, święte, miał serce samego Boga, a więc był w stanie żyć nawet w naszym ciele zupełnie bez grzechu. Więc argument kompletnie nietrafiony. Inny argument polega na tym, że nasze ciało jest z tego świata, a przecież Jezus nie był z tego świata, więc w jaki sposób miałby przyjąć takie ciało? No to co się urodziło z Marii Dziewicy? Jajko? No przecież urodził się chłopiec, chłopiec, mały chłopczyk. I Biblia to relacjonuje jasno. I to nie było ciało astralne, tylko to był zwyczajny chłopczyk, który sisiał, kupkał, yy, pił pokarm, który Maria miała w swoich piersiach. Nic nie, nie czytamy w Biblii takiego, że, że rodzice Jezusa próbowali go przewinąć i ręce ich przechodziły przez ciało i nie mogli go złapać. No bo takie to jest ciało astralne.
Jezus przecież w swoim, w swojej służbie był często głodny. Gdyby miał inne ciało niż nasze, to nie mógłby być głodny. Często potrzebował pić, był pragnący. Ciało astralne, nieprawdziwe, na pewno nie potrzebuje żadnej wody. Zmęczony był wielokrotnie, potrzebował spać, potrzebował odpocząć. No, mnóstwo, mnóstwo przykładów, argumentów, dla których widzimy i wiemy, że Jezus miał normalne ciało. Zresztą Biblia mówi, że On był do nas we wszystkim podobny, za wyjątkiem jednego, a mianowicie nie popełniał grzechu, tak jak my go popełniamy. Skoro Biblia nas informuje, bo nawet nie próbuje nas przekonywać, tylko nas informuje, że Jezus Chrystus przyszedł na ten świat w prawdziwym ciele, to właściwie nie powinniśmy już wiele dyskutować, a ludzi, którzy twierdzą inaczej, to powinniśmy albo zachęcić do pokuty i wyznania grzechów, albo usunąć poza obręb Kościoła, bo są zwyczajnymi oszustami, którzy należą do ducha Antychrysta. Mało tego, jeżeli Jezus Chrystus nie przyszedłby w prawdziwym ludzkim ciele, to zgodnie z tym, czego uczy Słowo Boże, nie mógłby złożyć z siebie ofiary, dlatego że ofiara mogła być złożona tylko przez doskonałego człowieka. Zaprawdę człowiek, który nie ma normalnego ludzkiego ciała, nie jest człowiekiem. I już nieistotne w tym momencie jest, czy jest doskonały, czy nie. I jego ofiara nie może być przyjęta. A taka ciekawostka, no, skoro Jezus miał ciało astralne, a przy, przebili mu ręce i nogi, to skąd się wzięła krew? To taka niewytłumaczalna historia pewnie, jakiś cud, no. No bo jak Jezus mógł mieć normalną krew, taką jak my mamy? Taką jak my mamy miał, dokładnie. Jeśli więc spotykamy ludzi, którzy nas przekonują, że Jezus to była jak najbardziej wyjątkowa postać, jak najbardziej Syn Boży, jak najbardziej ktoś, kogo Bóg wysłał do służby na ten świat, ale twierdzą, że ten Jezus Chrystus nie miał prawdziwego ciała, tak jak my, to możemy spokojnie i zdecydowanie otworzyć sobie pierwszy list Jana na czwartym rozdziale i z trzeciego wersetu przeczytać. Jesteś z ducha Antychrysta. Nie mam z tobą nic wspólnego. Idź ode mnie precz, abym się nie pokalał twoimi grzechami. No ale jeśli to jest ktoś, kogo kocham, kto jest mi bliski, No to cóż, Pan Jezus nauczał, że jeśli są ci osoby bliższe niż On sam, to nie jesteś godny, nie jesteś godna Jezusa Chrystusa. No a jeśli jest to ktoś starszy w zborze, a może pastor, a znam pastora, który uczy i jest przekonany, że Jezus nie ma prawdziwy, nie miał prawdziwego ciała, to co wtedy? To wtedy trzeba go zapytać, czy to jest prawda, że on nie wierzy, że Jezus przyszedł w prawdziwym ciele? A jak powie, że to prawda, to co? To człowieku, zjeżdżaj stamtąd, póki możesz, póki duch antychrysta nie wypełnił twojego wnętrza. I szukaj miejsca, gdzie naucza się zgodnie ze Słowem Bożym. Powinniśmy pamiętać o tym, że chrześcijaństwo jest najbardziej atakowanym zgromadzeniem świętych i demon, demony nie tylko chcą nam sprzedać kłamstwa, ale przede wszystkim chcą nam sprzedać nieprawdę o naszym Zbawicielu, Jezusie Chrystusie. A tak podsumowując to, jeżeli Jezus nie był prawdziwym człowiekiem, nie jest prawdziwym człowiekiem, to co On może rozumieć on z naszego cierpienia, z naszego bólu, z naszego smutku? Nic. Ale Biblia mówi, że On nas doskonale rozumie, że On nas doskonale zna, że On przez to wszystko przechodził. No to w takim razie mamy problem z Biblią w tym przypadku i trzeba by te kartki wyrwać z Biblii. Jak widzicie, konsekwencje kontynuowania buntowniczej wiary, buntowniczej religii zawsze prowadzą wcześniej czy później do tego, że odrzucamy Słowo Boże. Bo tak też i jest, jeżeli ktoś wierzy, że Jezus Chrystus nie przyszedł w prawdziwym ciele, to kwestionuje prawdziwość Słowa Bożego i musi swoją religię opierać na czymś. A na czym to już jest tak naprawdę sprawa kompletnie nieistotna. Niech nas Bóg błogosławi. Amen.
Amen.